Przyszedł nowy trener, wszystko się zmieniło, znaczy przynajmniej gra zespołu, atmosfera. Jak oceniasz tę sytuację?
No, czyli bardzo pozytywnie. No, wszystko to, co się dzieje ostatnie tygodnie, jest e, bardzo, bardzo pozytywnie. Tak, szatnia, szatnia naprawdę żyje, e, atmosfera jest. E, szkoda tych ostatnich meczów, gdzie mogliśmy więcej punktować niż, niż, niż co zrobiliśmy, ale to jest piłka nożna. No, ale najważniejsze, tak jak powiedziałeś, jest, że, że dobrze gramy, dobrze gramy, tylko, tylko trzeba jeszcze więcej, więcej punktować. No, ale um, jest pozytywnie, nowy trener jest tutaj, on porobił swoje, na, żeby ta atmosfera od każdego zawodnika, żeby była na największym poziomie i po prostu, żeby każdy, każdy żył, nie?
Właśnie wiele ludzi zauważyło, że między innymi Dalibor Stevanović zaczął grać na takim poziomie, na jakim, jakiego się od niego oczekuje. Co sądzisz o swojej grze?
No, ja się postaram zawsze, zawsze zrobić to, co w danym momentu mogę i po prostu to też robię teraz, nie? Że, że mamy tam jakieś zmiany w taktyce, że więcej, więcej, tak, więcej robimy na taktyki niż robiliśmy i że po prostu jest tam jakaś zmiana w, w grze. Te schematy są trochę inni niż, niż to mieliśmy wcześniej i po prostu postaram się robić to, to, to co trener od mnie oczekiwa, nie?
Mhm. Pierwsza ósemka już chyba straciliście na nią szansę. Jak jest teraz wasz cel w tym sezonie?
Och, trudno powiedzieć, no, czyli nie traciliśmy jeszcze, bo, bo teoretycznie szanse jeszcze mamy, nie? To jest piłka nożna i w danym momentu do, dopiero do, kiedy masz jeszcze te teoretyczne szanse, to musisz wierzyć. Jak nie, to, to bez sensu grać piłkę nożną, nie? Także, ale naprawdę w tym momencie w ogóle nie patrzymy na to, patrzymy na następny mecz. To jest Zawisza i musimy wziąć tam trzy punkty. I po Zawiszy to będziemy patrzyli na następny mecz, także od meczu do meczu dalej idziemy krok po krok, a co, co się będzie, co się dzieje albo co, co będzie po trzydziestu kolejkach albo po końcu sezonu, to czas będzie pokazał swoje.
No właśnie mecz z Zawiszą. Pamiętacie jeszcze dosyć nieszczęśliwą porażkę we Wrocławiu z tą drużyną?
Tak, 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 pamiętamy to, czyli ja pamiętam bardzo dobrze to i I po prostu trzeba im wrócić to, no, to, co oni nam zrobili tutaj, bo pamiętam, że nie wiem, siedemdziesiąt pięć minut bardzo dobre, bardzo dobrze graliśmy i później nagle w dziesięć, ostatnich piętnastu minutach, nie, straciliśmy dwie bramki. I stało nas trzech punktów, nie? Ale to nie tylko ten mecz z Zawiszą, to dużo takich meczów było w tym sezonie, także... Ale dobra, no, wiadomo, że Zawisza jest, ma dobry zespół, dobrze, dobrze po prostu grają. Są w tej pierwszej ósemce i po prostu idziemy tam, żeby, żeby robili nasze, nasze role, czyli, czyli jeżeli dobrze zagramy tak, jak umiemy, tak jak ostatnio to robiliśmy, mam nadzieję, że możemy tam punktować.
Co będzie z tobą po zakończeniu sezonu? Twój kontrakt się kończy w czerwcu ze Śląskiem.
Tak, no kończy się i szczerze, czyli e, nie wiem, nie wiem naprawdę, co będzie. Wolałbym zostać tutaj, bo e, czuję się tutaj jak w domu, moja rodzina jest e, tutaj ze mną, po prostu wszyscy lubimy ten kraj, to miasto i dzieci już gadają po polsku, także naprawdę przyzwyczailiśmy się tutaj i fajnie nam, dobrze jest naprawdę, ale zobaczymy, nie zależy tylko ode mnie, też od innych, także zobaczymy, co będzie.